Powiedz, czy u Twojego dziecka pojawia się ten problem? Wystarczy, że maluch nieco więcej się pobawi, pobiega na dworze, albo wręcz odwrotnie, zdarza Wam się to co noc, gdy tylko zrobią się cieplejsze dni, albo zupełnie bez powodu. Cała głowa dziecka jest mokra od potu. Patrzysz na to i jak każdy rodzic zaczynasz się martwić. Dlaczego tak jest? Może Ci się wydawać, że to raczej błaha sprawa, ale dzisiaj pokażę Wam, że nawet taki niepozorny objaw jak potliwość głowy może wiązać się z różnymi, czasem nawet bardzo poważnymi skutkami zdrowotnymi. Mam na imię Agnieszka i jestem lekarzem pediatrą. Na co dzień pracuję z małymi pacjentami w poradni i wiem jedno. Problem potliwości głowy u dzieci to coś, co bardzo często niepokoi rodziców. Dlatego w tym dzisiejszym odcinku opowiem Ci, z czym wiąże się pocenie głowy u dzieci, dlaczego to akurat właśnie głowa się poci i co najważniejsze, pokażę Wam dzisiaj, jakie choroby, niektóre dosyć poważne, na podstawie badania lekarskiego powinniśmy wykluczyć. Gotowi na kolejną dawkę wiedzy medycznej? Zaczynajmy! Na początek oczywiście podstawy, czyli jak działa pocenie się. Bo nie wiem, czy wiesz, pocenie się to całkiem skomplikowany proces, który mało tego z wiekiem dorasta. W tym skomplikowanym procesie biorą udział dwa układy: układ nerwowy i gruczoły potowe. Pocenie jest nam potrzebne do tego, żeby regulować temperaturę, schłodzić, kiedy jest nam za gorąco, ale również pozbywamy się z ciała toksyn. Kiedy organizm dziecka produkuje nieco więcej ciepła niż zwykle, na przykład podczas biegania, ale również w trakcie infekcji, czyli na przykład w trakcie gorączki, receptory, czyli takie czujniki znajdujące się na skórze, ale również w ośrodkowym układzie nerwowym, czyli w mózgu, rejestrują, że nastąpiła zmiana temperatury ciała. Wówczas następuje aktywacja centrum dowodzenia w mózgu. Za termoregulację jest odpowiedzialne podwzgórze. Być może pamiętasz to już z tego poprzedniego filmu o gorączce. To jest to samo miejsce. I właśnie to centrum dowodzenia, czyli podwzgórze, wysyła sygnał do gruczołów potowych poprzez współczulny układ nerwowy, czyli ten, który jest odpowiedzialny za ucieczkę i walkę, natychmiastową reakcję na stres. I to właśnie neuroprzekaźniki z tego układu informują gruczoły potowe, że mają natychmiast zacząć produkcję potu, mieszaninę wody, soli i substancji mineralnych. Po wydzieleniu potu na skórę staje się ona mokra i odparowuje z powierzchni skóry, a w ten sposób organizm się schładza. Tym szybciej, im większa jest cyrkulacja powietrza wokół ciała. Czyli jeżeli wieje, a jesteśmy spoceni, no to szybciej tracimy ciepło. A kiedy temperatura wraca do normy, podwzgórze wyhamowuje cały proces i gruczoły potowe przestają wydzielać pot. Co ciekawe, warto pamiętać, że mamy dwa różne rodzaje gruczołów potowych. Wyróżniamy gruczoły ekrynowe, które znajdują się na całym ciele i odpowiadają właśnie za schładzanie organizmu. Drugim rodzajem gruczołów potowych są gruczoły apokrynowe. Te z kolei znajdują się w okolicach pach, w pachwinach oraz w okolicach intymnych. Gruczoły apokrynowe produkują gęstszy pot, który potrafi po kontakcie z bakteriami czasem nieprzyjemnie pachnieć. Co wpływa na to, że się pocimy? Oczywiście będzie to temperatura i wilgotność otoczenia. Czy jak jest gorąco, no to ciało chce się schłodzić i będzie się pociło. Na aktywację gruczołów potowych wpływa również aktywność fizyczna. Ciało w momencie, kiedy następuje wysiłek fizyczny, podgrzewa się i w ten sposób znowu informacja do podwzgórza: jest za ciepło, należy się schłodzić i następuje produkcja potu. Oczywiście emocje i stres. I tutaj bardzo ważna rola tego układu współczulnego. Kto nie zna uczucia spoconych dłoni w momencie, kiedy bardzo się stresuje? Kolejną taką przyczyną pocenia się są oczywiście zmiany hormonalne, czyli na przykład w okresie dojrzewania czy w okresie menopauzy. Nie wiem, czy pamiętasz, ale również dieta ma olbrzymie znaczenie. Kiedy zjemy coś bardzo ostrego, w naszym ciele wydaje się, że następuje wzrost temperatury i zaczynamy się pocić. Jadłeś kiedyś papryczkę chili? No i oczywiście niektóre choroby i leki też mogą wywoływać pocenie się. Ale najciekawsze w tym wszystkim jest to, że u dzieci ten system jest niedojrzały i działa zupełnie inaczej niż u dorosłych, bo ich mechanizmy termoregulacji są jeszcze w trakcie dojrzewania. Maluszki już po urodzeniu posiadają gruczoły potowe, natomiast ich regulacja pomiędzy podwzgórzem a gruczołami jest jeszcze bardzo niedojrzała i niewykształcona prawidłowo. Pocenie się u dzieci tak małych pojawia się głównie na głowie i na szyi, zwłaszcza podczas karmienia i snu, bo dla takiego noworodka to tak naprawdę jedyny wysiłek fizyczny. Ssanie mleka mamy, płakanie i spanie. W pierwszych tygodniach życia dzieci pocą się wyraźnie mniej niż dorośli, ale to sprawia, że są zdecydowanie bardziej wrażliwe na przegrzanie. U niemowląt pomiędzy 3. a 12 miesiącem życia dochodzi do coraz lepszej funkcji gruczołów potowych, ale nadal nie są tak wydajne jak u starszych dzieci. Niemowlęta nadal bardzo łatwo mogą się przegrzać. Mają zdecydowanie większą powierzchnię skóry w stosunku do masy ciała i więcej tkanki tłuszczowej. Pot nadal będzie pojawiał się głównie na głowie, na twarzy, na szyi, dlatego zwłaszcza w tym wieku tak ważne jest pilnowanie, by dziecko nie było przegrzane. Stosowanie odpowiedniego do pogody ubioru, dlatego właśnie nigdy nie należy zakrywać gondoli w wózku dziecka jakąś pieluchą tetrową czy kocykiem, bo to powoduje, że w gondoli następuje zdecydowany wzrost temperatury i mimo że dziecko ochronisz przed komarami albo innymi muchami, to w drugą stronę możesz doprowadzić do jego przegrzania, bo maluch niestety nie schłodzi się sam. Małe dzieci pomiędzy pierwszym a czwartym rokiem życia System termoregulacji dziecka wyraźnie dojrzewa. Pocenie się zaczyna obejmować również inne części ciała, zwłaszcza w trakcie intensywnej zabawy. I wreszcie starsze dzieci i nastolatki. Tutaj gruczoły potowe działają już jak u dorosłych, zwłaszcza gruczoły ekrynowe. Natomiast zaczynają swoją funkcję gruczoły apokrynowe, czyli te, które są zlokalizowane w tych specjalnych miejscach, zwłaszcza u dzieci, które wchodzą w okres dojrzewania, więc może pojawić się pot o nieprzyjemnym zapachu. Ale czasem wzmożona potliwość głowy może być sygnałem, że występuje jakiś problem zdrowotny. Ale jeżeli dotarłeś już tutaj, to znaczy, że interesuje Cię medycyna i chcesz wiedzieć więcej. Dlatego subskrybuj ten kanał i udostępnij film dalej, bo w ten sposób pomożemy większej ilości osób. Ale teraz najważniejsza sprawa, czyli jakie choroby mogą powodować nadmierne pocenie się głowy u dziecka. Oczywiście wszystkim bardzo dobrze znana krzywica. Jest to choroba wynikająca z przewlekłego niedoboru witaminy D3, dlatego właśnie już u noworodków stosujemy suplementację doustną, żeby zapobiegać występowaniu krzywicy. Należy pamiętać, że potliwość głowy to tylko jeden z objawów krzywicy. Przechodząc dalej, kolejną przyczyną wzmożonej potliwości głowy u dziecka może być, uwaga, infekcja, jakikolwiek stan zapalny w obrębie głowy, bo może to być sygnał utajonej infekcji, który u niemowląt nierzadko się zdarza. Przykładem może być zapalenie ucha środkowego, które akurat u tego pacjenta przebiega skąpoobjawowo. Dlatego jeżeli coś Cię niepokoi, zawsze warto to skonsultować z lekarzem. Trzecią przyczyną zdrowotną może być nadczynność tarczycy. Wzmożona potliwość całego ciała wynika z nadprodukcji hormonów tarczycy, ze zwiększonego metabolizmu, z zaburzeń termoregulacji i stąd właśnie pojawia się nadmierne pocenie. Film na temat niedoczynności tarczycy znajdziesz już na kanale i link wstawię Ci tutaj. Myślę, że teraz bardzo Cię zaskoczę. Nie wiem, czy wiesz, ale wzmożona potliwość głowy występuje również u dzieci, które mają przerośnięty trzeci migdał. Jak to się dzieje? To jest bardzo ciekawe. Chodzi o to, że dziecko z przerośniętym trzecim migdałem bardzo często w trakcie snu ma problemy z oddychaniem. Nie może nabrać prawidłowo oddechu przez nos, no bo ta kluska, czyli ten przerośnięty trzeci migdał, zawęża górne drogi oddechowe, utrudniając oddech w trakcie spania. Dziecko chrapie, czyli wyraźnie wkłada wysiłek w to, żeby nabrać oddech. I co to powoduje? Cała głowa pracuje, w związku z czym wysiłek fizyczny w trakcie oddychania powoduje potliwość głowy. Inną taką przyczyną potliwości całego ciała może być hipoglikemia, czyli spadek glukozy albo inne zaburzenia metaboliczne. Nadmierna potliwość głowy, zwłaszcza u niemowląt, oczywiście połączona z innymi objawami, może być objawem bardzo groźnym i może sugerować, że u dziecka występuje wada serca. U dzieci, które mają przeciekową wadę serca albo wadę serca, która powoduje nadmierne obciążenie układu krążenia, Jednym z objawów niewydolności krążenia u dzieci będzie właśnie nadmierna potliwość głowy, połączona z problemami z przybieraniem, wyraźną zmniejszaniem ilości porcji mleka, które dziecko wypija. Takie objawy zawsze powinny być skonsultowane pilnie z lekarzem. Czy wiedziałeś, że potliwość u dziecka może być objawem nadciśnienia tętniczego? Jest to rzadki i mało typowy objaw, ale nadmierna potliwość, zwłaszcza w nocy i po wysiłku, może sugerować, że coś jest nie tak. Do tego, jak zwykle, dochodzą kwestie genetyczne. Jeżeli ktoś w rodzinie ma wyraźną potliwość głowy i tak jest przekazywane z pokolenia na pokolenie, to szansa na to, że dziecko odziedziczyło ten problem, również istnieje. U starszych dzieci zawsze warto pamiętać, czy nie ma zbyt dużego stresu, czy nie ma emocji związanych na przykład ze szkołą, czy jakieś leki nie wywołują tej dolegliwości. Pamiętaj, że nadmierna potliwość głowy u dziecka jest częstym symptomem, ale nigdy nie należy go ignorować. Jeżeli coś budzi Twój niepokój, to zawsze warto skonsultować ten problem z lekarzem, bo tylko na podstawie badania jesteśmy w stanie wykluczyć inne przyczyny pocenia. Prawda, że medycyna jest super? Na dzisiaj to wszystko, co dla Was przygotowałam. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa!